Witajcie, akwarystki i akwaryści. Dzisiaj chciałbym poruszyć temat filtracji w moim akwarium, a dokładniej nadfiltracji, która została zastosowana w tym zbiorniku, ponieważ posiadam filtr wewnętrzny H P E T Orca tysiąc, który jest przeznaczony głównie do akwarium od dwustu pięćdziesięciu litrów wzwyż. Zastosowany został w mojej sto dwudziestce i jest to, myślę, bardzo trafny wybór, ponieważ woda nadal cały czas jest przejrzysta od momentu startu aż do teraz, nic się nie zmieniło, nie pojawiły się żadne glony, wszystko jest w jak najlepszej harmonii. A zmieniłem tylko sposób napowietrzania, ponieważ zdjąłem tą końcówkę, która oryginalnie była założona, i założyłem deszczownię. Ponieważ miałem tu na początku same gupiki, a są to ryby, które nie lubią nadmiernego nurtu wody, więc postanowiłem, że muszę to zrobić jak najszybciej, żeby warunki, które panują w tym zbiorniku, były dla nich jak najbardziej korzystne. Ruch wody znacząco się zmniejszył, w zasadzie jest on tylko przy powierzchniowej i przy przedniej szybie akwarium. Ogólnie po tej zmianie zapanował większy spokój, ryby są no, znacznie szczęśliwsze. Pływają po całym zbiorniku, nie chowają się gdzieś za filtrem, także widać, że teraz nic im nie dokucza. Po prawie miesiącu użytkowania chwalę sobie ten filtr H P E T-a, ponieważ moim zdaniem jest bardzo wydajny. Nie gromadzi się tutaj w nim na gąbce jakieś dużo zanieczyszczeń, czyli wciąga wszystko bardziej tam do środka. Ceramika też zdaje się spełniać swoją rolę, więc ogólnie wszystko w moim zbiorniku gra. Bałem się tylko, że zaczną pojawiać się glony, przynajmniej na tej przedniej szybie, ponieważ zaraz za akwarium z tyłu mam okna. Co prawda w odległości czterech metrów, ale jednak światło dzienne dociera również tutaj. Na szczęście teraz zbiornik został już dość mocno obsadzony roślinami, które powinny pochłaniać wszystkie te związki, którymi zazwyczaj żywią się glony, i mam nadzieję, że to również będzie zapobiegało ich powstawaniu. Póki co nie mam nawet najmniejszych ognisk jakichkolwiek glonów, także jestem bardzo zadowolony. Oświetlenie w moim akwarium to są dwie lampy jarzeniowe. Jedna jest o ciepłocie takiej, no powiedzmy żółtej, ciepłego światła. Druga to taka bardziej jakby lampa U V, ponieważ daje fioletowe światło, co pewnie wpływa też na kolorystykę. Mam wrażenie, że ta pseudo U V-ka też daje jakiś efekt w postaci zwalczania tych glonów. W każdym razie rośliny wydają się z dnia na dzień coraz wyższe, więc to chyba wpływa tylko na nie korzystnie. Niedawno w podłoże dodałem kulki gliniano-torfowe, co możecie obejrzeć na moim wcześniejszym filmie. I czekam na rezultaty. Mam nadzieję, że po nich rośliny będą rosły jak szalone, tak jak rekomendował to mój znajomy.
Zaraz za filtrem znajduje się grzałka, również Hapeta, która sprawnie ociepla wodę. Jest ustawiona na około dwadzieścia sześć stopni Celsjusza, także mam nadzieję, że to też pomoże wzrostowi roślin i dobremu samopoczuciu moich ryb. Może wielu z Was zastanawiać się, dlaczego dałem grzałkę za filtrem, aczkolwiek myślę, że to jest dobre rozwiązanie, ponieważ woda, która zostaje ogrzewana przez grzałkę w tamtym miejscu, po chwili unosi się i zostaje rozprowadzana przez deszczownię po całym akwarium. Zrobimy jeszcze kilka ujęć żyjątek, które się tutaj znajdują. Jak widzicie, są w dobrej kondycji. Mam nadzieję, że tak pozostanie jak najdłużej. Swoje ryby karmię od zawsze wyłącznie suchym pokarmem w trzech rodzajach. Tak to wygląda. Tu są, tu jest granulat, takie no, kuleczki można powiedzieć. Łatwo, łatwe do rozkruszenia, też można karmić je nimi na rybek. E, tutaj jest granulat ze spiruliną. To polecił mi mój znajomy. No, ponoć pomaga w wybarwieniu się rybom oraz jest przyjazny dla krewetek. A tutaj zazwyczaj wieczorem wrzucam kilka płatków takich opadających na dno i też ryby bardzo chętnie to zjadają, więc moim zdaniem w zupełności im to wystarczy. Dlaczego nie karmię swoich ryb żywym pokarmem? No, ponieważ nie jestem do niego do końca przekonany. W moim sklepie akwarystycznym nie ma zbyt dużego wyboru, a z tego co wiem, ochotka niezbyt, niezbyt dobrze może wpływać na biologię w akwarium. Nie wiem, czy to jest prawda, ale wolę tego nie sprawdzać. Bardzo dziękuję za uwagę i jak zwykle pozdrawiam. Do następnego razu.